Jaka tragedia. O nie, dobra, to się wytnie. <laughs> Wydaje mi się, że te miniony zrobiły mi przynajmniej z 200 damage na web. No potężny wave tam się zastakował. Jak gra przeglądarkowa wygląda Ruined King? Znaczy, no to jest RPG gra po prostu. To jakby takie witale dali na moby w dżungli. Można by dżunglować Fiorą. Ale wydaje mi się, że Fiora jako tako w tej dżungli dziwacznie będzie działać. Czy nie będzie taka tragiczna? O, może tak. Zbudujemy jakiś tam pierwszy item. I będzie już pewnie git. Poradź sobie. Dzięki Jańskie za subka. Siema. Płacę w Twitch Prime. O, gdyby każdy widz za odpowiedź dodawał Twitch Prime'a. Uhu. Podobałoby mi się to dla mnie naprawdę bardzo. Dymy na bocie. Poddymili ładnie. Czy ja zrobię grompa na pewno? Wolę potiona. What? Dobra. Dobra, jednak nie jest taka fajna w tej dżungli. <clears throat> Odwołuję. Problemy na początku. Zazwyczaj jednak te trzy pierwsze moby to większość postaci robi, ale no Fiora ma trochę ciężkawo. Będę musiał tutaj chyba Tiamat na pierwszy zrobić, nie? Albo zrobić tego Whipa, tego Drinkera. No chyba Godrinker, nie? Zasadzkę robili na bocie chyba. Trzymaj się, Frybek! Ja to poczyszczę. Tylko wytrzymaj. Nie chcę flashować. Ale muszę. Szkoda. Ma many na E? Otóż ma, ale... Czemu nie zagrał? Stawiam tego wave'a dla Kajsy. Może będą chcieli nim dajować. Ale wyjdź, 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 wyjdź po te miniony. Czemu się chowasz? Expa tracisz. Wejdź w niego. O. Aha. Okej. Ma erkę pajki. O kurde, co? A, Twitch.
Gdzie idziesz? Chyba na wardzie jestem, bo ten Nasus jeszcze jak zawrotkę zrobił, nie? No, bo jeden też idzie, dobra, zawijamy się stąd. No była tutaj wizja. Dawaj, klepiemy go. O, nie, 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 nie. <laughs> Kurwa, w ścianę przywaliłem. What? Dobra, coś tam poklikałem. <laughs> Chodźcie na szorę. Dobra, to ja wyskakuję. Wzięliście? Super jesteście. Ej, może ją zabijecie tutaj jeszcze? Pa, pa, pa. Dobra, macie. A, no surrender. Ale lipa. Kurde, dopiero się rozkręcałem w tej gierce. Szkoda. Ale ta Fiora, kurczę, no start trochę ciężki, no ale no, później robi robotę. No ale w sumie Qiyana robiąca mniej niż Pyke to trochę rzeczywiście nie bardzo. Czy W resetuje autosa? Resetuje, okej. Dobra, dzięki, super jesteście. Jak zabiję, to się resetuje, okej. Nie wiem, kiedy ostatni raz Fizzem grałem. Bardzo dawno temu, myślę. <clears throat> A, nie grasz w LoL aktualnie. A no to jak nie grasz, to rzeczywiście nie ma co. Ale tam do innych gierek też masz te prime. O kurczę, dymy. Pokaźne. Chyba nie uderzyłem z tego nawet. Nic nie mają na bocie. Spoko, może się podejdzie tam. Te 3 damage'u to jest ta pasywka tego, tak? Okej, trochę ciężko jest mi to W ogarnąć. Ale chyba już rozumiem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zabrali mojego reda. Mogli to zrobić. Mogli, mogli, jak najbardziej. Twitch support, no ciekawe.
Ale wbrew pozorom może działać. Siema, bye, ponapierdzielamy się. Nie no, ta z serialu to by się napierdzielała. Ten ucieka. Maybe. Tylko że on musiałby stuntować. Wyczarujesz tamta? Wyczarujesz. O kurde. Wyszło. Bardzo nawet ładnie wyszło. Super. On wie, że tu jestem? Chyba nie. Oj. Erka? Nie? Czy no ale Z ma Erkę. Niech wypuści to i lecimy z nim. O kurde. Padam. Odwaj. Chociaż może nie. Oczywiście, że nie. Ja bym padł. Nigdy w życiu. Good job, Shen. Propsik, propsik. Braum ma pasywę, tak? Tylko że Waj jest obok. Dobra. O, aha, wszedłem w to. Ciekawa sprawa. O kur... Jeszcze to zagrałem. Pada od mojego W? Pada. Trafiłem rybę i jeszcze tripla? Zrobiłem tego. Pik, pik, pik. No dobra. Piękna robota. Dobra, ryba numer 5. Czas ją zapierdzielić na głowę. Aha, tylko Braum nie gra obok mnie. Siedzi? Siedzi. Co to jest? O, to Kennen, on nie gra ze mną. Nice, okej, może być. Oj. Ereczka, ereczka, ereczka. Dobrze, niedobrze. Pasywka tutaj Braum powinien rzucić. Dobrze. I tego Kennena może też by pyknęli. Spoko. Czemu magowie mają 5-6 mythików, a AD carry jak zawsze useless? Magowie mają aż tyle? No w sumie to mają, no. Jeśli liczymy wszystkie protobelty, harvestery i tak dalej, nie? O, siema, co tu robisz? To mój smok przecież. Ma zonie? Ma. A kurka woda! No ale to misplayowałem jak 150. Można to było zgrabniej zagrać, no ale panika. Mam zonie jeszcze jak coś. Tylko trzeba mało many strasznie, żeby grać. Wow.
To weszło mu na cooldown teraz? Jak to zadziałało? Kurczę, no nie da. O! Cygał toskami, ale smoka, kurde. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie oddam tego. Kurczę, Cassiopeia to robi. A, shit. Wyskoczę? O kurw, czas za ścianę chciałem. Ach. O. Znowu mnie zabija. Nie o zasięgu, okej. Mogę się leczyć z krąpę jeszcze. O, już miała z ulti. No tak, no 90 ability haste to robi swoje, okej. No nie no, przekombinowałem, kurczę. To już było takie, wiecie. Na zadymkę. Witam. Okej. Oj, nie zdążyłem wyskoczyć. Dobra. Oj, ten tauncik. Za 40 zł? Możemy mida puszować, to oni muszą nas tutaj złapać. Push, push mida, push mida, nie musimy walczyć. Chłopaki, no możemy inhibitor wziąć. Okej. O, shit, przekombinowałem. Dobra, GG. O! No i co teraz? A, mam tam. Wywalczysz się. Ej, dobra, aha, zapomniałem, że mam tego soula w ogóle. Ej, no jak się ma tego soula, to się nie da przegrać chyba gry, prawda? Da się przegrać, czy się nie da? Nawet jeśli chłopy padają, to później mają drugie życie jeszcze i kasują ich. Ty, jak oni się zebrali w piątkę, kurczę. Wolałbym, żeby to złapało. Okej, widzę, że Zonia tutaj nawet nie dało rady zagrać, śmiesznie. Aha. Okej.
Okej. Zabić ją? Dziękuję bardzo. Pup. Wychodzi Yasuo. Dobra, to dzięki. <laughs> Co to był za damage w ogóle? Okej. O, ja nie mam zoni. Trochę grałem z takim nastawieniem, jakbym miał. Ups. O. Dobra, chłopaki wstają i Nexus zrobimy. <laughs> Cassiopeia jak się odpaliła, kurde. <clears throat> No fajne, fajny fizik. Ciężki early game, ale później no Fizz jest Fizzem. Czy mało AP było, jak na full build? No w sumie. Tam było ile? 700 czy 600? O kurczaki. Hu, hu, hu. I ten cooldown na pasywkę można jakoś zmniejszyć? Chyba nie. Dobra, dzięki. Chociaż może nie tak źle się będzie czyściło. Dobra, chyba nie jest aż tak źle. Skina mogę się wybrać. Pewnie na tym koncie nie mam skina do Galio. Na tym koncie tak skinów nie ma za bardzo, za wiele. Nie było kiedyś tak, że jak się gra spele tym Galio, to wtedy spada cooldown na tym, czy coś takiego? Czy znowu mi się coś dziwnego kojarzy? A, było, tak? Okej. Coś tak mi się kojarzy, że tak było. No ale też nie mam pojęcia, kiedy ostatni raz grałem Galio. Myślę, że bardzo dawno <laughs> temu. Czy gankowanie topa ma sens? Albo mida? Prędzej topa. Tam jest ward. Okej, no to mida spróbujemy. Chociaż to jest kurde Kassadin z kropelką. No ale, jolo. Może w jakiś dziwaczny sposób mi to wyjdzie. Jakieś E? Ma agro? No agro ma. Ty, bo mnie miniony zaraz zabiją. O! <laughs> Ma go solo. <laughs> Ja ale jaka tragedia. O kurwa. O nie, dobra, to się wytnie. <laughs> Ile miniony mi daje w mordę? A, nawet nie pokazuję minionów tutaj. Wydaje mi się, że te miniony zrobiły mi przynajmniej z 200 damage na łeb. No potężny wave tam się zastakował. Witam serdecznie. Żegnam. Fleszyk? No, nope. A to musisz E zagrać. No i pyk. Ale ekran oddala się. Okej. No to trzeba było tam Vayne wejść. Myślałem, że zagra Q. Wolałem przefleszować dla pewności. Kurde, no wszystko mi z dżungli jeszcze podprowadzają. Oh my god. Ej. Dobra, takich rzeczy potrzebujemy. Jedynki nie użyłem w ogóle. Jak mamy tam polecieć niby? To najwyżej Jarkę mogę zagrać. Halo? Gra ktoś ze mną? Tutaj? Ktoś gra? Aha, o kurwa mać, co to był za damage w ogóle? Ale gramy bez mida. No najgorsze jest to, że mamy Kassadina, kurwa, nienawidzę grać z Kassadinem. Na zonie już tam. Damage, damage, halo! Aha, Kassadin się w... Dobra, nieważne, GG. Kurczę, no szkoda, że aż tyle przegrywających lane'ów wzięliśmy. Lipa, GG. Jednak FF, nie ma co. Ale nie, wydaje mi się, że ten Galio, gdybyśmy mieli takie wygrywające lane'y, to nawet nie jest taki zły, szczerze. Tylko że to jest jakby no dżungler, który potrzebuje, czy no, który pomaga i wystawia ganki, nie? Tylko że potrzeba damage'u, żeby ktoś to wykończył. Dobra, jeszcze dawaj, R-kę ostatnią. Albo i nie. Czyli szkoda, ale wydaje mi się, że naprawdę z tego Galia można coś wyciągnąć na dżungli. Znaczy na pewno lepszym jest midlanerem, ale uszłoby. Najwięcej golda Galio w dżungli. Prawie największy damage. No.